Czy jedno przedstawienie teatralne może stać się iskrą, która rozpali ogólnokrajowy bunt? Brzmi to trochę jak scenariusz filmu, prawda? A jednak to jest właśnie fascynująca, niemal niewiarygodna historia o tym, jak XIX-wieczny dramat stał się w Polsce katalizatorem prawdziwej politycznej rewolty w XX wieku.
No właśnie, kluczowe pytanie brzmi, jak to w ogóle jest możliwe? Jak spektakl teatralny mógł doprowadzić do tak potężnej politycznej burzy? Żeby to zrozumieć, musimy przenieść się w czasie do jednego z, powiedzmy sobie szczerze, najbardziej burzliwych momentów powojennej historii Polski.
Mowa oczywiście o wydarzeniach, które przeszły do historii jako marzec 68. To był moment absolutnie przełomowy. Przez cały kraj przetoczyła się fala protestów, która spotkała się z niezwykle ostrą, brutalną reakcją komunistycznych władz. Stawka tej historii od samego początku była więc naprawdę wysoka.
Zanim dojdziemy do przyczyny, spójrzmy na konsekwencje, bo one naprawdę pokazują skalę tego, co się wydarzyło. Protesty zostały bezwzględnie spacyfikowane przez milicję. Były masowe aresztowania, tysiące studentów wyrzucono z uczelni. Ale co gorsza, władze rozpętały oficjalną antysemicką nagonkę, która zmusiła do emigracji tysiące polskich obywatelek i obywateli. Mamy tu więc do czynienia z potężnym kryzysem państwowym.
Ale żeby zrozumieć, skąd to się wszystko wzięło, musimy cofnąć się o rok, do 1967. To właśnie wtedy w Teatrze Narodowym w Warszawie na scenie pojawia się spektakl, który stanie się zarzewiem całego konfliktu.
Chodzi oczywiście o Dziady Adama Mickiewicza. No cóż, to jest absolutny kanon polskiej literatury. Dramat, który od zawsze, od samego początku, poruszał tematy walki o wolność, tożsamości i oporu przeciwko zaborcom. Już sam wybór tej sztuki w tamtych czasach był, delikatnie mówiąc, bardzo znaczący.
Ale kluczem do wszystkiego była tu konkretna reżyseria. Ta Kazimierza Dejmka. On doskonale wiedział, co robi. Świadomie wydobył i podkręcił wszystkie antyrosyjskie, antycarskie wątki. A teraz wyobraźmy, w realiach Polski Ludowej, która była przecież całkowicie zależna od Związku Radzieckiego, takie akcenty miały jednoznacznie współczesny i, no nie bójmy się tego słowa, po prostu wywrotowy wydźwięk.
I w tym momencie dochodzimy do samego serca konfliktu, bo publiczność i władza odebrały ten spektakl w skrajnie, ale to skrajnie odmienny sposób. To było prawdziwe starcie dwóch interpretacji, które po prostu musiało doprowadzić do konfrontacji.
Ta przepaść w odbiorze jest wręcz uderzająca. Z jednej strony mamy publiczność, która reagowała euforycznie. Każda kwestia o tyranii, o zniewoleniu była nagradzana owacjami na stojąco, bo widzowie doskonale odczytywali te aluzje do współczesności, do dominacji sowieckiej. A z drugiej strony władze, dla których spektakl był po prostu antyradziecki i co za tym idzie, śmiertelnie niebezpieczny dla porządku w państwie.
W tej sytuacji reakcja władzy wydawała się nieunikniona. W styczniu 1968 roku zapadła decyzja, cenzura zdejmuje Dziady z afisza. Koniec przedstawień. Spektakl zostaje zakazany.
I to jest ten kluczowy moment. Zamiast jakoś sprawę wyciszyć, reżim postanowił użyć siły. Jak się wkrótce okazało, to był katastrofalny błąd.
Ten akt cenzury był kroplą, która przelała czarę goryczy. Sprawa natychmiast przestała dotyczyć tylko teatru. Stała się iskrą, która przeniosła ten bunt z desek teatru prosto na ulice polskich miast.
Niesamowite jest to, jak błyskawicznie to wszystko się potoczyło. Zobaczmy. Mamy premierę w 1967 roku, potem zakaz w styczniu 68, a już w marcu wybuchają masowe protesty. To była po prostu podręcznikowa reakcja łańcuchowa.
Wszystko potoczyło się w prosty, ale niezwykle dynamiczny sposób. Zakaz spektaklu zadziałał jak bezpośredni impuls do działania. Zaczęło się od studentów Uniwersytetu Warszawskiego, ale ruch w mgnieniu oka objął cały kraj i przerodził się w ogólnopolski bunt młodzieży akademickiej. A odpowiedź reżimu? Cóż, jak już wiemy, była bezwzględna.
I chociaż protesty zostały stłumione, to sprawa Dziadów i wydarzenia marca 68 na zawsze zapisały się w historii. Zyskały przy tym ogromne, wręcz fundamentalne znaczenie symboliczne.
Co więc z tego wszystkiego zostało? Jakie jest to trwałe dziedzictwo tych wydarzeń? Po pierwsze, Dziady stały się nieśmiertelnym, potężnym symbolem walki o wolność słowa. Po drugie, cała ta historia udowodniła, że klasyczna literatura w odpowiednich rękach może stać się groźnym narzędziem politycznym przeciwko tyranii. I wreszcie, kryzys marcowy bezlitośnie obnażył prawdziwe, represyjne oblicze komunistycznego państwa.
I to zdanie jest chyba idealnym podsumowaniem. Pokazuje uniwersalną prawdę, że kultura to coś znacznie więcej niż tylko rozrywka. Ma moc kształtowania świadomości, inspirowania do oporu i, jak widać na tym przykładzie, potrafi uruchamiać realne procesy polityczne. A to zostawia nas z refleksją, czy dzisiejsza sztuka wciąż ma w sobie taką siłę.